Witam bardzo serdecznie, z tej strony y, Porady Ogrodowe Flowers, kanał e, oczywiście na YouTube. Witam oczywiście wszystkich widzów, drodzy Państwo, witam oczywiście wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzimy, jesteśmy przy storczykach. No właśnie, storczykach. Jak widzimy, mają już pąki. Dziwne, prawda? Dziwne, że mają pąki, choć yy, wiadomo, nie są zbytnio, yy, jakby to tam powiedzieć, yy, nie są takie tam yy, praktycznie za, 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 no po prostu za doskonałe, tak? Ale praktycznie puszczają nowe pąki, nowe pędy, jak to mniej więcej widzimy, piękne pędy puszczają. Tu już widzimy, że kolejne puszcza. Nie wiem, czy to jest tak dobrze widać, bo ja mam taką słaby aparat w telefonie, niestety. Tak to mniej więcej, tak to mniej więcej się prezentuje, jeżeli chodzi o storczyki. Tu mamy piękny, który pięknie zakwitł. Liście ma w miarę ok. Tak to mniej więcej wygląda. Tu mamy kolejny, taki inny dosyć, nietypowy storczyk dosyć. Ma pełno liści, zobaczcie. I tu mamy żółty, oryginalny to jest oczywiście żółty, to nie farbowany, tylko to jest stara odmiana storczyka żółtego. I mniej więcej e, przejdźmy może do drugich storczyków, ale to za chwilkę. I widzimy, że mamy kolejne pędy. Proszę zobaczyć, z takiego małego storczyka, zobaczcie, z takiego małego storczyka i zobaczcie, tu piękne pędy puszczają kwiatowe. Niesamowite. A czym to jest zasługa? E, drodzy Państwo, drodzy widzowie, czym to jest zasługa, że te storczyki tak pięknie kwitną, mają pąki, zrobią się po prostu pięknie? To oczywiście za chwilę do tego dojdziemy. Także już momencik, tylko przejdę do kolejnych storczyków. Jak widzimy, jesteśmy już przy kolejnych storczykach. Tu mamy taki inny storczyk dosyć i tu też dosyć taki ciekawy, dosyć bardziej bym powiedział. Bardziej różowy. Tu mamy taki kroplisty. Też widzimy, że ma nowe pędy, ten taki różowy. Jak widzimy, tak. Eee, tu widzę, że jeszcze pędów nie puszcza. A nie, puszcza, patrzcie, drodzy Państwo, drodzy widzowie, zobaczcie, tu puszcza pęd nowy z nowymi odnóżkami. Niesamowite.
E, jak widzimy, pęd puszcza z tej łodygi z dół praktycznie, tak, do góry, tak, tak to mniej więcej wygląda. Tu mamy oczywiście, żebyście się po prostu, drodzy Państwo, drodzy widzowie, nie, nie nabrali, bo <laughs> niestety to jest storczyk oczywiście sztuczny, także nie będę o nim opowiadał, bo to jest, <laughs> drodzy Państwo, troszeczkę śmieszne to jest, bo oczywiście to wygląda praktycznie jak prawdziwy storczyk, ale to jest oczywiście sztuczny niestety. Ale tu mamy e, też keramik kaskadowy storczyk, który to już jest oczywiście prawdziwy. Ten, co tu dotykam, to jest sztuczny, a ten to już są, to już jest po prostu prawdziwy storczyk, który jest tu e, praktycznie w, wsadzony. Po prostu. Jest wsadzony. Dobra, zobaczmy jego bryłę korzeniową, jak ona tam wygląda. Eee, no ładnie to wygląda, dosyć. W miarę ok. No dobrze, no to w takim razie przejdźmy w takim razie do samego sedna tego odcinka. Mniej więcej to, co trzeba zrobić, żeby po prostu powstały mniej więcej takie pąki jak tu, czy wypuszczało taką właśnie, e, taki właśnie pęd, czy coś takiego. Więcej co trzeba zrobić? Raz w miesiącu trzeba im zrobić kąpiel. Raz w miesiącu. I tu jest oczywiście bardzo ważna sprawa. Raz w miesiącu. Ale czym? No właśnie czym? Wlewamy yy, mniej więcej ciepłą wodę do miski. Rozpuszczamy w tej wodzie drożdże, czyli kruszymy te drożdże, kruszymy, kru, kruszymy te drożdże i mniej więcej yy, je wsypujemy do tej ciepłej wody do miski, tak? Zostawiamy ją, zostawiamy to na kilka godzin, nawet na całą noc. Jeśli to robimy wieczorem czy po południu, to zostawiamy to po prostu na cały dzień, na całą noc i dopiero na drugi dzień możemy wstawiać nasze storczyki. Też możemy różne inne kwiaty wstawić, tak? Na drugi dzień wstawiamy te storczyki, czy też inne kwiaty, czy tego, bo drożdżami można wszystko polewać i tak dalej, bo to jest po prostu bomba witaminowa dla storczyków, tak? No i mniej więcej yy, można je wstawić do tej wody z tymi drożdżami i zostawić je na około dwadzieścia trzydzieści minut, w zależności jak tam długo będą pili i tak dalej, tej wody ile zdobędą, ile wezmą i tak dalej. Także dwadzieścia trzydzieści minut maksymalnie mogą stać mniej więcej te storczyki w tych drożdżach z wodą. No i tyle praktycznie. Potem je wyjmujemy z tej wody storczyków, wysuszamy czy w brodziku, czy w wannie.
e, stoją, żeby od, odkapały trochę, tak dalej. No i później je wstawiamy, potem jak one już wyschną, tak dalej, wtedy już je wstawiamy na miejsce mniej więcej przy oknie, tak jak tu mniej więcej widzimy storczyk, tu storczyk, tu storczyk. Wstawiamy i tyle praktycznie w temacie. Pamiętajmy też, żeby nie robić tego za często, tylko po prostu raz w miesiącu, raz w miesiącu robić taką kąpiel z drożdżami, raz w miesiącu, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Jeżeli będziemy częściej to robić, to możemy doprowadzić do, do tego, że system korzeniowy może tego nie wytrzymać i może dojść też do, ubo, ubo, u, do ubomierania storczyka, tak zwanego, tak? System korzeniowy może to po prostu nie wytrzymać, tak? Ta, takiej dużej dawki. Dlatego ja to zalecam raz w miesiącu taką kąpiel. Dlatego e, tak to mniej więcej wygląda. Także poznaliście już sposób mniej więcej, jak dbam o te storczyki i tak dalej. Dlaczego takie piękne pędy, jak tu widzimy mniej więcej. Już tu jeden kwiat przekwita. Ale tu puszczę nowy <laughs> pęd. Ciekawe, prawda? No, no dosyć ciekawe, tak, tak. Jak widzimy, e, tak to mniej więcej się prezentuje. Dobrze. Także e, tyle jeżeli z mojej strony. Oczywiście mam nadzieję, że Wam oczywiście pomogłem. Ja oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia łapki w górę. No i no cóż, yy, też chciałem na sam koniec podziękować, że dobyliśmy do tego stopnia, że dobyliśmy do stu subskrypcji. Oczywiście dziękuję wszystkim widzom, dziękuję oczywiście Państwu, którzy też subskryb- subskrybują ten kanał, wszystkim, którzy subskrybują ten kanał i tym, co praktycznie chcą subskrybować, też bardzo dziękuję wszystkim za e, ten udział w tym e, subskrybowaniu tego kanału, lajkowaniu i tak dalej, komentarze i tak dalej. Zachęcam też do pisania tych komentarzy. Też e, mam pomysł, żeby już wprowadziłem to praktycznie, ale będzie to wprowadzone w kanale, jak oczywiście odzyskam, znaczy nie odzyskam, tylko po prostu yy, wróci po prostu laptop z naprawy i będzie po prostu wprowadzony mail, mail do kontaktu do mnie yy, na YouTubie. Już zresztą podałem na YouTubie maila, oczywiście do mnie, w razie identyfikacji rośliny lub pielęgnacji. Tam możecie oczywiście pisać w mailu. W razie jakiejś porady, czy też identyfikacji roślin, co to jest za roślina i tak dalej, to oczywiście mogę ją zidentyfikować nawet za darmo. I o pielęgnacji też mogę za darmo, bo ja po prostu za to pieniędzy nie biorę. No ale Tak to już mniej więcej wygląda. Jeśli oczywiście e, byście przykładowo chcieli mnie wesprzeć, czy moją oczywiście działalność, tą e, porady ogrodowe Flowers, to jedynie co możecie zrobić, to jedynie e, możecie na schronisko Oto, Otos Animals Starogard Gdański tam wpłacić chociaż złotówkę na ich zbiórkę, bo koty z kocim katarem, czy też psy potrzebują e, pomocy ludzi, żeby po prostu żyć dalej i żeby po prostu też znaleźli też swój inny dom lub po prostu zaadoptuj, zaadoptujcie kotka czy psa, czy też wpłaćcie złotówkę na to schronisko Otos Animals Starogard. Myślę, że e, link jakiś tam podam do tej e, ich zbiórki czy coś tam, nie wiem. Najwyżej, jeśli ktoś jest chętny, to może wpłacić. Oczywiście tu mówię od razu, nic na siłę, bo schronisko jest e, dobrowolne, dobrowolna wpłata, tak dalej, tak dalej, na schronisko. Także tyle z mojej strony. Ja oczywiście yy, niczego nie oczekuję, yy, praktycznie <laughs> nic nie chcę, bo oczywiście wszystko robię za darmo i też, też oczywiście wspieram też akcje charytatywne. Także tyle też dla zwierząt, dla kotów, dla psów, bo yy, koty czy psy naprawdę fajne zwierzęta. Mam zresztą też kota, zresztą chyba widzieliście czy nie. Jeśli nie, to wam pokażę. Harry, Harry, pokaż się widzom. Pokaż się. Zobaczcie. To jest mój kot. Tak zwany Harry Potter. Także się z wami przywitał. Teraz niestety śpi, odpoczywa po jedzonku. Także tyle z mojej strony. Także link myślę, że niedługo będzie dostępny. No i tyle praktycznie w temacie pielęgnacji storczyków, tak dalej. Pamiętajcie też, żeby robić ten yy, kąpiel z drożdżami raz w miesiącu. I tyle praktycznie w temacie. Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę. No i no cóż, do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.